I tak, hejka, siemka, witam wszystkich na wyczekiwanym tak dawno odcinku, odcinku serii Kopalnia Miedzi. A więc Kopalnia Miedzi tym razem sobie pokopiemy w trzech, w czterech takich transformatorkach. Jeden taki dość spory, duży, dwa takie średnie i taki mały zasilacz. Ten zasilacz wyciągłem kiedyś na magnesie neodymowym, znalazłem w gostynce taki zasilacz. No i w nim właśnie był ten transformatorek, także nie ma na co czekać. Oczywiście odpalamy kopalnię miedzi. Wiadereczko zielone czeka. Pytaliście już o, o nie ostatnio. Co? Temat na, temat na wagę. Cyk, cyk. Ile tego mamy? No ten transformatorek, patrzcie, dwa kilo waży. Sporo. No i te w sumie trzy kilogramy, tak. Ten dwa kilo waży, te wszystkie w sumie ważą kilogram. Także mamy trzy kilogramy wsadu, że tak powiem. No i co? No zabierza, zabieramy się do demontażu. Nie ma na co czekać. Lecimy z tematem.
No i tak, czas na podsumowanie. Przeszło w miarę, w miarę, poszło w miarę, w miarę szybko. Szlifiereczka znakomicie się, się sprawuje, że tutaj odegrała główną rolę w tym całym demontażu. No i oczywiście przydała się kolejna rzecz wyłowiona z rzeki, czyli kawał tego pręta, który tam ostatnio mm, odpiłowałem na Wiśle. Kawał kon- konkretnej rury, także wygięty troszeczkę jak łom, także widzieliście, takie rzeczy jeszcze, jeszcze służą, a już leżały w rzece, były śmieciami. No ale to inny temat. No i co? Czas na ważenie oczywiście. Zobaczymy, ile tego wyszło. No zdecydowana przewaga stali. Ale oczywiście naszej miedziuchy też jest sporo. A więc tutaj wagę damy. No i tak, cała ta drob-, drobnica z tych transformatorków, z tej obudowy, wszystko ładnie pozbierane. No to, to troszeczkę waży. I co? Mamy dwa i pół kilograma złomu praktycznie, czyli, ha, czyli miedziuchy blisko pół kilograma powinno być. Ale odpadło też trochę tych plastików. No ale nic. Złoty dwadzieścia cztery mamy samego złomu, także w porządku. Trafię już do... Trafia, złom trafia na złom. I czas na ważenie miedziuchy. No i tak, czas, czas na miedziuchę. Wsypiemy do tego pojemniczka, który też, <laughs> jak zresztą wiecie, uratowany na sprzątanie lasu, znaleziony w lesie jako sprzęt, jako, znaleziony w lesie jako śmieć. Tarujemy. Miedziuszka dzisiaj na W dziewiętnaście trzydzieści na Metaleo. Tej ceny się trzymam, bo będę sprzedawał miedziuchę na Metaleo. No i co? Wsypujemy to, co lubimy, nasz ulubiony rudy kolorek.
No i tak, czterysta pięćdziesiąt pięć gram. Nieźle. osiem siedemdziesiąt cztery na wpalnie za miedziuchę. Także super, ja się cieszę. Oczywiście miedziucha już trafia do naszego magicznego zielonego wiaderka. I tak jak widzicie, zresztą wiaderko też się pomału napie-, nap-, napełnia. To cieszy, ja też jeszcze w międzyczasie tu dorzucam. Wiadomo, nie wszystko kręcę. Także co, kopalnia miedzi w miarę szybko przebiegła. Jak się podobało, łapeczka do góry, jak nie, łapka w dół, piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. I oczywiście, kto jeszcze nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Nic, wielkie dzięki, zapraszam na kolejne odcinki. Hejka, siemka, trzymajcie się.